Jeśli kiedykolwiek zobaczysz kobietę w zakrwawionym kimonie, nie zatrzymuj się i nie oglądaj się za siebie. Tylko bierz nogi za pas, bo jeśli cię zauważy, będzie już za późno. Dawno temu zdradzona narzeczona zniknęła w lesie, a kiedy ją odnaleziono, jej dusza nie zaznała spokoju, pozostając wśród żywych jako mściwe widmo. W małej wiosce mieszkała niegdyś kobieta o niezwykłej urodzie, zawsze była ubrana w śnieżno-białe kimono. Miała poślubić mężczyznę, którego kochała, lecz tuż przed ślubem odkryła jego zdradę. Zrozpaczona udała się do lasu, gdzie zniknęła bez śladu. Po kilku dniach jej ciało odnaleziono w rzece z kimonem przesiąkniętym krwią. Mieszkańcy wioski pochowali ją, lecz to nie zakończyło tej historii. Wkrótce pojawiły się doniesienia o zjawie błąkającej się nocą po lesie i pytającym drżącym głosem: dlaczego mnie zdradziłeś? Jej puste oczy zdawały się wpatrywać w noc, a łzy nie przestawały płynąć. No cóż, Harna nie ma litości dla zdrajców. Zaobserwuj, jeśli lubisz takie ciekawostki fantastyczno-mitologiczno-legendarne.